Siemaneczko, z tej strony Damian Branko-Laszczak i zapraszam Was na kolejny esportowy podcast i to będzie kolejny odcinek solowy. Stety albo niestety, ale nie udało mi się tutaj zaprosić żadnego gościa. Trwają pewne rozmowy z kilkoma osobami, ale może uda mi się to wszystko ogarnąć na najbliższy tydzień, na kolejny czwartek. No przyznam się szczerze, ostatnie dwa weekendy miałem naprawdę mocno zajęte, bo dwa tygodnie temu byłem na I E M-ie. W tym tygodniu czy poprzednim tygodniu dużo komentowałem, więc z tego względu, no jeżeli ma się mało czasu w weekend, to też ciężko przygotować się z tym podcastem, a zazwyczaj właśnie w weekendy nagrywam różnego rodzaju odcinki z gościami, którzy zazwyczaj wtedy mają po prostu najwięcej czasu. Ale tak doszedłem do wniosku, że bardzo dobrze się składa, że dzisiaj będzie kolejny odcinek solowy, gdyż nagrywam ten podcast dwudziestego trzeciego lutego i tutaj to jest bardzo ważna data. No i właśnie, dlaczego to jest aż tak istotny dzień? Ano dlatego, że dwudziestego trzeciego lutego oficjalnie obchodzimy Światowy i także ogólnopolski Dzień Walki z Depresją. Depresją, czyli plagą naszych czasów. Niestety to jest jedna z najpoważniejszych chorób, z jakimi stykamy się w aktualnym świecie i ona też jest nieco tak marginalizowana. Nie do końca zawsze zdajemy sobie sprawę z istnienia tej depresji, no ale kiedy podchodzimy już do konkretnych liczb, do liczby osób, które są zaklasyfikowane jako te, które zmagały się bądź zmagają się nadal z depresją i okazuje się, że w naszym kraju na tą chorobę cierpi od miliona do dwóch milionów osób, a przecież wiadomo, że depresja może mieć różne stadia, niektórzy mogą mieć dopiero wczesne stadia, więc to też czasami jest ciężko weryfikowalne, no ale jeżeli nawet te statystyki nas tutaj nie przekonują, bo one może nie są tak konkretne, no to wówczas warto sprawdzić także, jak prezentuje się statystyka, jeżeli chodzi o liczbę popełnianych samobójstw. Niestety ona jest bardzo wysoka i trzeba przyznać, że samobójstwa to jedna z najczęstszych przyczyn zgonów, czy po prostu śmierci wśród ludzi w aktualnych czasach. Mówię tutaj oczywiście o tych krajach wysoko rozwiniętych, a często właśnie tej, tego aspektu, tej, tej kwestii się nie dostrzega albo gdzieś się o tym zapomina, bo wiadomo, dla nas choroba głównie kojarzy się z łóżkiem szpitalnym, z pobytem w szpitalu, z lekami, z chorobami, czy jakieś inne ewentualnie problemy typu wypadek, typu jakaś katastrofa. Natomiast tutaj taka mała katastrofa, mała wielka katastrofa dzieje się często w głowach po prostu różnego rodzaju osób. Ja wiem, że troszeczkę tak pesymistycznie zacząłem ten odcinek, ale myślę, że warto czasami też nawiązać do takich poważniejszych tematów. Z takimi poważniejszymi tematami raczej na moim podcaście nie macie do czynienia. Natomiast co to ma wspólnego z e-sportowym podcastem? Bo nie chciałbym, że tutaj, żeby tutaj ten odcinek wyłamywał się spoza ram tego, o czym tak naprawdę rozmawiam z gośćmi, albo czasami sam dyskutuję, jak w tym odcinku. Ano dlatego, że nie chcę się skupiać na całej depresji, na ogólnym tym zagadnieniu, bo na ten temat moglibyśmy tutaj rozmawiać godzinami. Chciałem się skupić na jednym z aspektów, który może lub jest jednym z czynników, który doprowadza nierzadko do problemów psychicznych, psychologicznych.
Tutaj będę się skupiał głównie na krytyce, na hejcie troszeczkę też, ale głównie chodzi mi o samą krytykę i to, jaka ona jest we współczesnych czasach i jaka powinna być. Też będę bazował na swoim doświadczeniu. Oczywiście tutaj od razu mówię, że nie jestem jakimś wielkim ekspertem, dlatego też nie chcę się tutaj jakoś szczególnie wypowiadać. Ja tutaj tylko sygnalizuję, że istnieje pewien problem, dlatego pamiętajcie, dbajcie o siebie nie tylko pod kątem fizycznym, bo fajnie jest iść na siłkę, fajnie jest też iść pobiegać, fajnie jest iść na basen, fajnie iść jest pograć w piłkę, ale też trzeba umieć zadbać o właściwy balans w życiu i o zdrowie mentalne, a to wymaga też poświęcenia pewnego czasu, pewnej uwagi, dlatego warto dużą część swojego czasu poświęcać także na rozwijanie swojego, swojej mentalności, swojej psychiki i dbanie o po prostu dobre samopoczucie na co dzień i też mieć, zdobywać tą wiedzę, jak o to samopoczucie zadbać. No ale dobrze, przejdźmy już do meritum po tym nieco przydługawym wstępie, też nie chcę, żeby te odcinki solowe były zbyt długie. Ogólnie w ostatnich tygodniach miałem okazję komentować masę spotkań e-sportowych. Dzięki temu też pobiłem swoje rekordy, jeżeli chodzi o frekwencję. Mówię tutaj o osobach, które śledziły transmisję, no nie moją, bo to nie ja grałem, ale oczywiście ja komentowałem tam różnego rodzaju wydarzenia. W głównej mierze tutaj wspominam te spotkania Honoris, drużyny C S G O, którą komentowałem w ostatnich czasach, w ostatnich tygodniach dość intensywnie. No najpierw miałem rekordzik, cztery i pół tysiąca widzów, później w dzień tuż przed I M M, kiedy komentowałem słynny mecz Honoris Big, kiedy Honoris nie udało się zakwalifikować na I E M Brazil, tam śledziło mnie ponad osiem tysięcy osób w pewnym momencie, także to było dla mnie wielkie przeżycie, ale nie chcę tutaj się skupiać właśnie na tych statystykach, na tych liczbach. Bardziej chcę się tutaj skupić na tym, że po raz pierwszy tak naprawdę w swojej działalności w internecie spotkałem się z tak szerokim odzewem, tak szeroką może też, no nie powiem, że krytyką, ale odpowiedzią różnego rodzaju osób, bo też sam komentując, później okazywało się, że parę kanałów, tutaj pozwa-, pozdrawiam między innymi Mateo Gaming, który nagrywa świetne skróty ze spotkań polskich ekip. Oto tam wrzucał na przykład y, skróty z moich meczyków. No i po raz pierwszy zetknąłem się z tak dużą, tak intensywną krytyką czy oceną po prostu mojej działalności, bo do tej pory no jednak jestem raczej takim mniejszym streamerem, mniejszym youtuberem, tak to można ująć, bardziej się w to bawię niż zajmuję na poważnie, ale no jeszcze takiego kontaktu z szeroką publicznością, szerokim odzewem jeszcze nie miałem. I wówczas właśnie sprawdzając, oglądając te różnego rodzaju materiały, skróty, widząc komentarze na transmisji czy po transmisji, o, widziałem różnego rodzaju także krytyczne opinie na temat mojego stylu komentarza. I faktycznie, gdy przesłuchiwałem różne skróty z tych spotkań, no to łapałem się za głowę, kiedy wyłapywałem gdzieś tam te błędy komentatorskie, jakieś przejęzyczenie, jakieś złe zwroty, użycie niewłaściwego słowa, nawet wymyśli-, wymyślanie pewnych zwrotów, które de facto nie istnieją, takie słowotwórstwo na żywo, oczywiste błędy. No, <laughs> łapałem się sam za głowę, ale też spoglądałem na dział z komentarzami, z, z, z czatem, no też dział właśnie z komentarzami pod filmikami.
No i tam dostrzegałem wiele takich negatywnych też komentarzy. Może nie tak dużo ich było, ale jakieś były. A tutaj jeszcze wspomnę o takim problemie, który mnie dotyczył szczególnie w wieku licealnym, gdzieś tam młodzieżowym. Ja byłem wówczas takim perfekcjonistą troszeczkę. Wszystko brałem na poważnie, każdy błąd bardzo mnie deprymował i troszeczkę nawet zbijał z tropu, dobijał. A no z czasem gdzieś ta dojrzałość nadeszła i teraz już sobie zdaję sprawę po prostu, że perfekcjonizm to też nie jest dobra rzecz. Perfekcjonizm to jest prosta droga właśnie do depresji, o której tutaj to troszeczkę wspomniałem na początku. No ale na szczęście już tak do tego nie podchodzę. No i dlatego też, dlaczego ten odcinek nagrywam? Ano dlatego, że chciałem pomóc. Chciałbym pomóc tutaj nie tylko tym osobom, które są krytykowane, tak ja na przykład byłem ostatnio krytykowany, nie przez wszystkich oczywiście, ale tutaj skupiam się właśnie na tych negatywnych komentarzach, ale też chcę pomóc osobom krytykującym, aby im wskazać, jaką drogę powinni wybrać i w jaki sposób kogoś można skrytykować, żeby to nie była taka hejterska krytyka, czy niepotrzebna krytyka, bo przyznam się szczerze, szczerze, najbardziej irytowały mnie i męczyły trochę takie komentarze w stylu: o, komentator do wywalenia, usunąć go, niepotrzebny, bardzo zły komentarz. Okej, ja rozumiem, to jest wasza opinia, ale szczerze powiedziawszy, nie lubię takiego skreślania osób, tym bardziej, że to była jedna z pierwszych okazji, kiedy naprawdę mogłem się pokazać szerokiej liczbie publiczności, a po drugie, taka krytyka to nic nie wnosi, bo ja z takiej krytyki nic nie wyciągnę, nic nie otrzymam w zamian, nie dowiem się, co ja muszę poprawić, bo jeżeli tam pojawiały się jakieś, o, jakieś, jakieś porady typu, no jak można używać, używać danego zwrotu, to okej, faktycznie ten zwrot był zły, ja go staram się wykreślić z mojego repertuaru i to jest coś, co mnie podnosi, buduje. Natomiast jeżeli ktoś napisze, o, dziadowski komentator do wywalenia, niepotrzebny, ech, no to, no to, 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 to nic nie daje. I to nawet nie tyczy się tylko mnie, ale ogólnie wszystkiego, czegokolwiek. Także jeżeli macie kogoś krytykować, to róbcie to konstruktywnie, też z kulturą, bez używania jakichś niepotrzebnych wyrażeń, słów. No i naprawdę, krytykujcie w taki sposób, aby ta osoba coś od was uzyskała wartościowego, a nie tylko, żeby miała świadomość, że coś robi na przykład źle, czy nie tak. I dlatego właśnie ten materiał nagrywam. Jeżeli chodzi o ten esportowy podcast, marzy mi się, abym tutaj regularnie nagrywał jakieś materiały o psychice, o mentalności, o tym, jak funkcjonuje umysł też e-sportowców, jak praca nad psychologiem jest istotna z punktu widzenia e-sportowca, jak to ma kluczowe znaczenie. Fajnie by było tutaj zaprosić ekspertów, między innymi osoby, które zajmują się właśnie pracą psychologiczną, psychiczną, nad psychiką graczy w e-sporcie. Fajnie by było też porozmawiać z zawodnikami, żeby nieco ten temat tutaj naświetlić po prostu w trakcie moich program- programów i mam nadzieję, że takie, takie odcinki uda się zrealizować w przyszłości. Natomiast teraz już też nieco nawiązując do tych aspektów, które gdzieś tam wcześniej o których wcześniej wspomniałem. Perfekcjonizm. O to zaczepiłem, ale jeszcze raz to podkreślę, bo to jest istotna bardzo kwestia, myślę, że dla wielu, wielu osób, szczególnie dla młodych, bo myślę, że wiele młodych osób też może się z tym zmagać, ale i też te osoby na późniejszym etapie życiowym mogą nie doceniać wartości własnych błędów, wartości tego, że nie jesteśmy idealni i nigdy nie będziemy. Więc jeżeli nie zaakceptujemy tego już na jak najszybszym etapie, to tak naprawdę perfekcjonizm nie doprowadzi nas do niczego dobrego. Oczywiście stawianie sobie coraz wyżej poprzeczki, szukanie nowych wyzwań, podnoszenie sobie wymagań, to jest bardzo dobre, ale trzeba też w tym zachować odpowiedni balans, umiar. I tutaj właśnie podkreślam jeszcze raz, na bazie swojego doświadczenia, bo niestety, ale ten perfekcjonizm gdzieś tam się pojawił właśnie na, na etapie szkolnym u mnie i to spowodowało pewne problemy psychologiczne, z których na szczęście się w jakiś sposób wydobyłem i na pewno to mi bardzo pomogło, że zdałem, że po prostu nabrałem nieco tego dystansu. I teraz na przykład, gdy czytam różnego rodzaju komentarze na mój temat, to oczywiście one mnie trochę bolą i każdy błąd mnie w pewien sposób boli, ale to też sprawia, że czuję, iż chcę się rozwijać. To nie jest tak, że ja przedchodzę, przechodzę nad krytyką o tak, po prostu bokiem i okej, no mów sobie co chcesz, ja robię swoje. Ja wiem, że jestem zarąbisty, nic nie muszę poprawiać. Ja właśnie staram się tutaj szukać możliwości rozwoju i jeżeli ktoś mi pokaże, co robię źle, to to naprawdę jest super sprawa dla mnie. No ale też trzeba sobie zdawać sprawę, też trzeba po prostu widzieć dwie strony. Po pierwsze, nie jesteśmy idealni i musimy szukać weryfikacji w oczach innych osób, a po drugie, no trzeba też mieć dystans do, do tej krytyki, bo wiadomo, jakie są czasy, czasy internetowe, można napisać dosłownie wszystko w, w sieci, więc jeżeli na poważnie będziemy chcieli brać każdy komentarz, czy to taki naprawdę ostry, czy nie, no to oto faktycznie te problemy niestety psychiczne mogą się u nas pojawić. Inna kwestia jest taka, że też to doświadczenie z ostatnich kilku tygodni, gdzie często byłem porównywany do stylu komentatorskiego innych, innych casterów, czy to takich już naprawdę doświadczonych w stylu oczywiście Izaka, czy tam innych osób, które komentują na Eslu, czy do takich rozwojowych, tutaj mogę wspomnieć między innymi Troglodytę, który też komentował bardzo dużo. Pozdrawiam tutaj wszystkie osoby, które wymieniłem. Pozdrowienia dla Troglodyty, bo naprawdę robił niesamowitą robotę w trakcie spotkań z Nine. No to też do, doszedłem do takiego wniosku, że po prostu nie da się jako twórca, jako osoba wychodząca na świecznik wpasować w oczekiwania wszystkich osób. To jest po prostu niemożliwe. My jesteśmy tak różni jako ludzie, że każdemu z nas podoba się coś innego i to też trzeba zaakceptować, nie tylko z perspektywy odbiorcy. Odbiorca też musi mieć świadomość, czego potrzebuje, co lubi. Musi też akceptować to, że okej, ten komentator na przykład komentuje w ten sposób, to jest styl, który mi się nie podoba, mi nie pasuje, ale szanuję, że ma własny swój styl, ma własny unikalny charakter, wolę innego i to jest jak najbardziej słuszne. A sam twórca też musi, czyli tutaj mówię o sobie, musi też zaakceptować, że no Nie jestem w stanie <laughs> zadowolić wszystkich, nie jestem w stanie oczarować każdego. Są e, osoby, które będą mnie uwielbiać, są osoby, które, które mogą, może im się nie podobać to, jak działam, jak funkcjonuję, niekoniecznie za mikrofonem na komentatorce, ale w innych e, aspektach. No i, i trzeba do tego też tak na tej zasadzie podchodzić, więc trzeba tą różnorodność akceptować. No różnorodność to jest taka bardzo często używana fraza w tych czasach, ale tutaj myślę, że chodzi o tą taką pozytywną różnorodność, którą trzeba doceniać i trzeba akceptować zarówno po stronie odbiorcy i po stronie twórcy, i to trzeba też tutaj jeszcze jasno nakreślić. Kolejny aspekt no to jest motywacja do naprawiania się, do poprawiania swoich błędów. To też nieco tutaj się przejawiało, no ale dzisiejszy temat jest taki bardzo płynny i tak naprawdę ciężko tutaj podzielić ten, ten cały odcinek na poszczególne segmenty, tak aby, aby to wszystko było jasno tak rozdzielone na takie rozdziały. Natomiast tak jak wspomniałem, pierwszy raz w mojej przygodzie komentatorskiej, czy w ogóle działalności w internecie, zetknąłem się z tak szerokim odbiorem mojej działalności, twórczości, mojego komentarza, tutaj tak już uściślając. Wiadomo, jeżeli wystawiamy się na świecznik, to też wystawiamy się na krytykę i łatwiej wtedy wykryć, czy inaczej, więcej błędów może zostać wykrytych, no bo jeżeli na przykład ja sobie streamuję dla pięciu osób na Twitchu, czy tam komentuję jakiś meczyk dla pięciu osób na przykład, no to wiadomo, że mogą tam pojawić się pewne błędy, może ktoś coś zauważyć, ale to nie będzie w takiej skali, gdy ogląda nas kilka tysięcy osób, gdy śledzi nas, gdy pisze na czacie kilkadziesiąt czy kilkaset widzów, więc no to też jest inna zupełnie skala i troszeczkę może nas to wszystko przytłoczyć, że matko, ile tych błędów popełniam, że tutaj się, tutaj się nie, nie staram, że tutaj nie daję rady, że tutaj jakieś są niedociągnięcia, cytując klasyka. Z drugiej strony możemy to wykorzystać bardzo pozytywnie, dzięki temu mamy większą bazę jakby wiedzy, na podstawie której możemy wyciągać odpowiednie wnioski. I bardzo mnie cieszyło to, że gdy pojawił się na przykład tam pierwszy czy drugi skrót ze spotkania, które komentowałem, no to właśnie tych, tych uwag było sporo. Ale na przykład przeczytałem te komentarze pod tym pierwszym czy drugim skrótem, wziąłem je sobie do serca, starałem się tam nieco naprawić pewne rzeczy, aspekty i okazywało się, okazało się, że na kolejnym skrócie, na kolejnym filmiku, czy nawet na kolejnej transmisji osoba, która nie była zbyt przekonana do mnie, pisała, że o, widzę, że nad tym pracujesz, widzę, że to poprawiłeś, widzę, że wyciąga wnioski ten komentator, widzę, że ta osoba bierze pod uwagę opinię innych. No i właśnie, to mnie najbardziej zbudowało. To chyba był najbardziej pozytywny aspekt z tego jakby przerabiania krytyki po różnego rodzaju spotkaniach.
No poza oczywiście samym komentowaniem, bo to było niezwykle ekscytujące, ale mówię już o samej tej otoczce poza, poza wydarzeniem, po meczach. Także to mnie niezwykle zbudowało, że zobaczyłem taki komentarz, który docenił moją pracę, docenił to, że ja poświęciłem ten czas, żeby spojrzeć na komentarze innych osób, mimo że na początku one były często krytyczne, ale tutaj cały czas podkreślam, że to nie jest tak, że wszyscy mnie krytykowali, tylko pojawiały się te krytyczne opinie, ale wiecie jak to jest. To tak jak w szkole, to tak jak w dzieciństwie. Może na przykład nas, nie wiem, cała klasa pochwalić, docenić, ale jedna tam koleżanka czy kolega coś powie niemiłego i tak naprawdę z tego całego dnia nam zostaje w głowie tylko ta jedna negatywna myśl, którą gdzieś tam nas, nam zasiała ta osoba, która coś niedobrego powiedziała. Natomiast y, cała ta pozytywna otoczka, te dobre opinie pozostałych osób gdzieś tam zostają usunięte czy zepchnięte na boczny tor. Warto tutaj zaznaczyć, czy ja chciałem tutaj podkreślić, że mm, czytając te negatywne komentarze i czasami kilka godzin potrafi mi dany komentarz negatywny siedzieć w głowie, też e, chwytałem się bardzo dobrej myśli, bardzo dobrej idei, która mi przyświecała, kiedy miałem troszeczkę takie gorsze samopoczucie z tego względu, że przeżywałem te swoje błędy i znowu gdzieś tam te, te ziarna perfekcjonizmu e, kiełkowały w moim umyśle, no to przypominałem sobie też, jaką drogę pokonałem. Ja tak naprawdę cały czas podkreślałem wszystkim osobom, które mnie krytykowały, bo lubiłem wchodzić w polemikę, czy to z osobami na żywo na transmisji, czy to właśnie w komentarzach na YouTube, czy to ewentualnie na Twitterze, że tak, jak, tak naprawdę ja jestem <laughs> początkującym komentatorem nadal. Ja wiem, że jeszcze masę błędów popełnię, ja cały czas się uczę i to bardzo intensywnie, to jest praca na żywym organizmie. Ja tak naprawdę zaczynałem swoją przygodę komentatorską tak mniej więcej rok temu, kiedy zaczynałem komentować mecze wirtualnych klubów FIFA dwadzieścia dwa. Mój pierwszy mecz C S G O skomentowany został gdzieś w maju, kwietniu, dla Arki Gdynia komentowałem. I <laughs> pamiętam ten mecz, totalnie się gubiłem, nie wiedziałem jak komentować, nie wiedziałem jakich zwrotów używać, jak opisywać to, co się dzieje. Miałem wrażenie, że ja co rundę używam tych samych wyrażeń. Jeszcze mało tego, to był, to była mapa Ancient, a ja Ancienta kompletnie nie znałem, bo kilka miesięcy nie grałem w C S a, nie oglądałem za bardzo spotkań esportowych, więc totalnie się nie przygotowałem. Musiałem na szybko szukać gdzieś tutaj mapki Ancient na telefonie, no i czytać, co to jest za miejscówka. Także to było dopiero ciekawe przeżycie. Gdybym teraz usłyszał pewnie ten komentarz, to bym po prostu zapadł się pod ziemię ze wstydu, ale to też mi pokazuje, jaką ja drogę przeszedłem, że zaliczyłem fatalny występ, mimo że wówczas chyba prawie nikt mnie nie oglądał, albo tam parę osób może zajrzało na to spotkanie. To był jakiś mecz S A Main, nie pamiętam już dokładnie, maj poprzedniego roku.
W każdym razie, no i jak sobie przypominam, jaką drogę od tego momentu przeszedłem do teraz, kiedy komentowałem dla ośmiu tysięcy widzów na Twitchu, kiedy duża część osób mnie chwaliła za to, jak prowadzę, niektóre osoby mnie chwaliły za to, że się rozwijam, za to, że uczę się na błędach, to naprawdę, powiem wam szczerze, to mnie jeszcze bardziej podbudowuje, kiedy my nie tylko patrzymy na to, co jest teraz, czy jesteśmy dobrzy w czymś, czy nie, czy popełniamy jakieś błędy, czy nie. No, zazwyczaj popełniamy nadal, bo nikt nie jest idealny. I nawet jeżeli teraz ktoś może nas krytykować, to też pamiętajmy, bierzmy pod uwagę ten kontekst, jacy byliśmy x czasu temu, kilka miesięcy temu, kilka lat temu. No i tak naprawdę jestem aż sam zszokowany, że taki progres wykonałem w trakcie tego roku, ale to wszystko było na podstawie tego, że mierzyłem się z krytyką, konstruktywną krytyką, wyciągałem własne wnioski, bo to też jest ważna umiejętność, żeby własną analizę przeprowadzać. No i też nie bałem się, nie bałem się wychodzić na świecznik, zawsze byłem chętny do tego, aby pokazywać się jak największej liczbie osób, mimo że to wiązało się oczywiście z możliwością krytyki, ale to też jest coś, co trzeba przełamywać w sobie. Po prostu wychodzić naprzeciw, nie bać się otwartości. Ja dalej mam sporo takich oporów, między innymi wystąpienia publiczne, <laughs> to jest coś dla mnie porażającego i nie wiem, czy byłbym w stanie w ogóle tutaj podjąć się takiego wystąpienia na żywo przed jakąś, przed jakimś audytorium, jakąś publiką. To chyba by było jeszcze dla mnie zbyt ciężkie, no ale na przykład samo komentowanie dla tyle osób to totalnie mnie jakby nie poraża, robię swoje i naprawdę czerpię z tego niewyobrażalny fan. No i cóż, tutaj chyba pora kończyć powoli ten odcinek. Myślę, że każdy z was tutaj znajdzie coś dla siebie. Mam nadzieję, że jakoś pomogłem. Jeszcze raz tutaj apeluję, proszę tutaj wszystkie osoby o to, aby konstruktywnie krytykowały każdego twórcę, każdego działacza, cokolwiek dana osoba nie robi, czy to jest branża gamingowa, czy to jest, nie wiem, malowanie jakichś obrazków, czy jakieś udzielanie się w jakichś organizacjach, whatever, tak naprawdę to nie ma znaczenia. To jest taki przekaz ogólny. Proszę was o to, abyście zawsze krytykowali, krytykowali konstruktywnie, żeby to nie były komentarze w stylu e, ten się gościu nie nadaje do niczego, wywalmy go jak najszybciej, jest do bani, jest beznadziejny, totalna tragedia, kiła, syf i mogiła po prostu. Także jeszcze raz proszę o tą konstruktywne, konstruktywną krytykę, bo to jest główne, główne przesłanie tego materiału i też dbajcie, dbajcie o swoje zdrowie. Przypominam, dwudziestego trzeciego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego, dwudziestego trzeciego lutego każdego roku to jest ogólnopolski dzień walki z depresją, z tą plagą we współczesnych czasach, a więc postarajcie się, aby każdego dnia popracować nad psychiką, bo to nie chodzi nawet o to, aby sprawić sobie przyjemność, bo nie zawsze musimy się czuć dobrze, nie zawsze musimy odczuwać rozkosz, przyjemność, euforię. Czasami przychodzą gorsze dni, ale trzeba mieć odpowiednie narzędzia, trzeba mieć odpowiednie sposoby, jak sobie z tym radzić i naprawdę, oczywiście, warto czasami sobie sprawić jakąś miłą drobnostkę, zjeść dobrą czekoladę, napić się kubka pysznej herbaty, wyjść na spacer, cokolwiek, no ale to musi być także przemyślane, musicie także zdawać sobie sprawę, jak walczyć z, dbać o swoje samopoczucie, także w tych gorszych momentach i też pamiętajcie, że de- z depresją się walczy, najlepszy sposób na walkę z depresją, czy to u, właśnie u was, czy to u osób, które znacie, które gdzieś tam, z którymi się spotykacie na co dzień, to jest po prostu konsultacja, konsultacja z specjalistami, z doktorami, z psychologami, więc to też jest warte podkreślenia. Ja w tym czasie dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że nie zasnęliście w trakcie tego materiału. Mam nadzieję, że jakąś wartość tutaj wam przekazałem. No i mam nadzieję, że już za tydzień spotkamy się z jakimś gościem i przedyskutujemy na jakiś kolejny istotny esportowy temat. Ja dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę. Też przypominam, że esportowy podcast można śledzić na Twitterze. Tam jest odpowiedni profil, gdzie możecie się dowiedzieć o najnowszych materiałach. Możecie także po prostu jaki odcinek czy jaką grę z e-sportową powinniśmy, do jakiej gry e-sportowej powinniśmy nawiązać w następnym odcinku. No i to tyle. Dziękuję jeszcze raz. Trzymajcie się. Cześć!